Siemanko. Tak wyjątkowo dzisiaj z pracy, bo na przerwie jestem, tak nagrywam. Tak sobie wymyśliłem, że dzisiaj spróbuję zrobić sobie taki krótki wywiad, taką fajną rozmowę na luzie z moim synkiem młodszym. Ma 8 lat. Urodził się w Polsce, ale tutaj się wychował i tutaj uczy się, czyli mówi po angielsku. Czyli to może być fajna rozmowa, bo oczywiście my w domu rozmawiamy, bo ja jestem Polakiem, moja kobieta jest Polakiem, czyli matka moich dzieci jest Polką i no głupio by było, gdybyśmy rozmawiali w innym języku niż ojczystym, z własnymi dziećmi. No ale czasami jest tak, że ten język angielski się no, wmiksowuje, no bo ponieważ starszy to sobie jakoś radzi bardziej, tak oddziela to wszystko, ale młodszy jemu się miesza. I tak sobie pomyślałem, że dzisiaj jadąc do sklepu, po prostu no, staram się, zagadam jakiś temat z młodym i zobaczymy, jak on gada, jak to wychodzi i zobaczycie, jak to wychodzi właśnie, jak dziecko wychowuje się w Anglii, ale jednak mówi w domu po polsku i zobaczycie, jak to działa przy takiej zwykłej rozmowie. Mi się wydaje, że może być fajnie, bo dużo, no cholernie dużo więcej chyba dodaje angielskiego, bo nie zna tych polskich słów, które ja się uczyłem w szkole polskiej. Także to może być dobry materiał, taki krótki, bo tylko w drodze do sklepu, także też nie będę go męczył i nawet nie powiem mu, że nagrywam. Może być śmiesznie, tylko posadzę w pierwszym rzędzie, jakoś to zrobię na te gumki, recepturki, ten telefon i co? I może być fajnie, także taka pogawędka, 5-10 minut. No chyba, że się kapnie. To się zamknie już, ale nie chyba. Strasznie słodko to używa tych słów, fajnie, fajnie. Fajnie to wszystko wygląda, no. A chłonie angielski jak woda gąbkę, także jak gąbka wodę. Znowu odwrotnie powiedziałem. Dobra. Ja idę zapalić, bo zaraz kończę pracę. Trochę trzeba porobić. Ale jeszcze palę, palić się chce, masakra. Myślałem, że rzucę, a nie rzucę. Mało miejsca w kantynie, bo te miejsca są każde, wiesz, co druga osoba to jeszcze nie może siedzieć, bo ten świrus. A żeby być bliżej palarni, to tu się zjadłem. Także dobra. Dzięki za wizytkę. Mam nadzieję, że będzie fajna ta rozmowa. Czyli pewnie to wszystko zobaczycie już w niedzielę po śniadaniu albo przed obiadem. Jakoś tak to zrobię. Trzymajcie się. Co?
I
Skakuj.
Ready.
What the?
What the? Co, misiu? O! Co to jest? Dobra, misiu, to co? To jedziemy do sklepu kupić sobie coś na weekend, nie?
Flap, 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 flap.
Wyspałeś się dzisiaj? Długo spałeś?
Anna.
A co robiłeś, jak nie spałeś? Jak się budziłeś?
Oglądałem.
Co oglądałeś? YouTube? Your favorite channel, yeah?
Flap, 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 flap.
No dobra, otworzyć okno? Jakie mam plany na dzisiaj, misiek? Co? Nie wiesz, co chcesz robić? Misiu? He? Nie chcesz ci gadać? Co? Nie chcesz ci gadać?
Anna.
To może tak. Misiek, ile ci zostało jeszcze wolnego od szkoły? Tęsknisz za szkołą?
No.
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 Ale za szkołą nie tęsknisz, czy za niczym, co się łączy ze szkołą, nie tęsknisz? A za kolegami?
Co?
Troszkę? O. A misiu, powiedz mi, a tęsknisz za babcią, za dziadkiem, którzy są w Polsce? Dziadka to, żeś nie widział dawno tak naprawdę, tak na żywo, nie? Tylko przez tego Skype'a. No nie? No widzisz, no chcemy jechać w sierpniu, ale zobaczymy, czy to wyjdzie nam. No bo wiesz, ta cała pandemia, misiek, nie? Ale dziadka pamiętasz w ogóle tak na żywo? Widziałeś go kiedyś na żywo, czy nie? Bo ja też nie pamiętam. Tak, żeby tak przejść dla dziadkowi, tak wiesz.
Tylko widziałam, jak robiliśmy videocall. Tylko widziałam.
A, tylko. I co, chciałbyś zobaczyć ich? Tak na żywo? Fajnie by było, nie? Dobrze, że ten Skype jest, nie?
Nie chcesz ci gadać? Co? Dobra, Misiek, to ci powiem. Bo ja tak sobie wpadłem na taki pomysł, żeby zrobić sobie taki odcinek jeden, taki pierwszy, jak z kimś sobie jeżdżę samochodem. I chciałem, żebyś to był ty jako pierwszy. I tak chciałem, żeby ludzie zobaczyli, jaka jest różnica między dzieckiem, które wychowuje się w polskim domu, mówi po polsku w domu, ale wychodząc z domu automatycznie musi mówić po angielsku i się uczyć angielskiego. I tak chciałem z tobą pogadać, dlatego to nagrywam, wiesz? Miałem ci nic nie mówić, ale widzę, że ty widzisz. I fajnie było mi się, jakbyśmy sobie pogadali. Nie? Powiedz mi, Misiek, a co ci bardziej sprawia trudność? Jak mówienie po polsku, czy mówienie po angielsku? Czy to w ogóle nie ma żadnej trudności, wszystko jest tak samo jakby?
Po polsku.
Po polsku trudniej ci się mówi?
Bo nie są difficult words.
Mhm. Ale jak myślisz o czymś, to myślisz po angielsku czy po polsku? Pierw.
Angielsku.
Po angielsku? I później sobie tłumaczysz w głowie szybko na polski, tak? Jak ze mną rozmawiasz, tak? Czy jak to wygląda? Bo ja ci powiem tak, jak ja mówię z kimś po angielsku, jak już tak długo mówię, że tak pracuję z Anglikami, to jakby automatycznie mój mózg już to robi tak, że automatycznie ja już myślę po angielsku, żeby to szybko, szybko po angielsku powiedzieć. Bo najgorsze jest to, jak sobie tłumaczysz w głowie i to trwa czasami zbyt długo. Dlatego ludzie, którzy nie pracują z Anglikami w Anglii, tylko z Polakami, mają trudniej z takimi rzeczami typu nauką mowy, takiej biegłej, typu nawet sobie zażartować czy cokolwiek, tak? Wiesz, o co chodzi, misiu? A ty jak masz z tym? Jak wchodzisz do szkoły, nie polskiej? Jak wchodzisz do szkoły, no to mama cię żegna, wiadomo, po polsku, papa, papa. I wchodzisz do szkoły, to już automatycznie już ten angielski język automatycznie ci sam wchodzi, prawda? No właśnie.
Wee!
A myślisz, że teraz dałbyś radę tak uczyć się po polsku wszystkiego? Myślę, trudno, co? Ale dałbyś radę.
Big train.
A jakie polskie słowo takie najbardziej ci sprawia problemów, na przykład z wypowiedzeniem, nie wiem, na przykład jakieś nazwy miast, na przykład Szczebrzeszyn, albo stół z powyłamywanymi nogami. Czy nie masz takich problemów? Powiedz mi się, stół z powyłamywanymi nogami. Powiedz. Spróbuj. Stół z powyłamywanymi nogami.
Still
Ciężko, nie? A po angielsku jakby to można było nazwać? Table without legs, nie? Albo nie, to nie jest. With broken legs. Nie? Broken legs. Powiedziałem do Salisbury, tylko chciałem kółeczko zrobić, wiesz, żeby sam pogadać troszkę. Okej? No jedź.
What is he doing?
No nie wiem, jakieś dziwne. Crazy people, nie? Ale jak ja bym teraz z tobą, Misiek, mówił po angielsku, to by ci było lepiej, czy lepiej jak mówię do ciebie po polsku? Po polsku. Bo jestem twoim tatą, nie? No właśnie. Ja to myślę, że jakbyś tak babci zamiksował trochę po angielsku, trochę po polsku, to by była trochę confused, nie? Jakbyś pojechali do Polski, co? Bo babcia chyba tak po angielsku nie mówi. Pewnie zna parę słów. Dziadek pewnie więcej, bo dziadek pływał na statkach. Ale to nie jest takie proste mówić w dwóch językach, co, misiu? Dlatego, misiaczku, wielki szacun dla takich dzieci jak ty, wiesz? Takich polskich dzieci, w ogóle wszystkich dzieci, które przyjechały do Anglii, które nie dość, że się rozwijają. No muszą się rozwijać, no bo czas leci, wiesz, rok po roku. Uczą się tego języka u siebie w domu. Tych tajników, czyli rodzice uczą tych tak naprawdę tego ojczystego języka. A dwa, angielski język. Proste, tak, ciach, ciach, tak się przełączasz, nie, misiu? Ja ci zazdroszczę takiego czegoś, wiesz? Bo ja jestem stary chłop, ja już znam ten angielski, ale jednak to nie jest to jak ty, bo ty już akcent taki masz fajny. Szkoda, że nie pogadasz, to byśmy sobie posłuchali. Nie? Duszno? Troszkę? Otworzę, co? I co jeszcze powiesz? Hmm? You don't know. A może powiem coś dziadkowi i babci coś powiemy fajnego. Jak jedziemy już sobie. Co byś chciał powiedzieć babci i dziadkowi, jakbyś ich zobaczył?
Hello?
Hello! I co jeszcze?
Nice to see you guys, nie? Tak byś powiedział? No to już nie mają gdzie jeździć tymi hulajnogami. Misiek, weź to zrób. No to już trzeba mieć naprawdę nasrane.
Wee.
Jaba daba daba do. Ooh, what you gonna do? A tu żeby tam już dalej nie jeździć, to sobie pójdziemy. Nie, Misiek?
Smiley face.
Co, Misiek, pozdrawiamy kogoś? Wszystkich pozdrawiamy? Pozdrawiamy! Juhu! A my idziemy gdzie? Do?
Sainsbury.
Po co?
Smiley face.
Tak jest!
Smiley face.
Tak jest! See ya guys!
Smiley face.
Smiley face.
Smiley.
Puu! Co bierzemy jeszcze, Misiek? Co wziąłeś? A to dla siebie czy dla Oskarka masz?
Co Oskara to moje.
Dobra. Jakieś picie? He? O, a tu jest mój ulubiony przedział. Niedługo to będę częściej, także. Babcia sobie weźmie to. Bo to lubi.